Cześć, z tej strony Monika. Nie bardzo wiedziałam, jak rozpocząć ten materiał, więc stwierdziłam, że opowiem Wam, jak ta gra znalazła się w moich łapkach. I mowa oczywiście o Corps of Discovery. Na samym początku, nie wiedzieć czemu, byłam święcie przekonana, że ten tytuł i Witchcraft łączy bardzo dużo. Natomiast okazało się, że nie łączy nic. Nie ma tutaj ani podobieństw w ilustratorze, ani w historii, ani nawet w wydawnictwie. Natomiast im więcej czytałam, tym bardziej się interesowałam tym tytułem, bo stwierdziłam, że kurczę, to jest naprawdę coś fajnego, czyli alternatywna wersja wyprawy Lewisa i Clarka, gdzie no, oprócz tego, że mamy oczywiście standardowo przetrwać, no to mamy do czynienia z potworami i różnymi innymi dziwacznymi spotkaniami. Następnie okazało się, że w niedługim czasie do sklepu Planszomania przyszła dostawa. Napisałam komentarz, że jest na radarze i zgadnijcie co. Asia, kochana dziewczyna, właścicielka Planszomanii, napisała do mnie, pożyczyła mi ten tytuł do grania i do nakręcenia tego materiału. Zatem serdecznie Was zapraszam na mój materiał, w którym opowiem Wam o moich wrażeniach, co mi się podobało, co mi się mniej nie podobało, co może niektórych denerwować. W każdym razie przede wszystkim w tym materiale nie będzie żadnych spoilerów. Serdecznie zapraszam do oglądania. Tak mniej więcej prezentuje się przygotowanie do gry, mniej więcej, ponieważ część elementów jest tu zmiennych, zależnych od scenariusza i od tego, jaką postacią gramy. W górnej części mamy elementy, które są przypisane do mapy i scenariusza, natomiast w dolnej części mamy tutaj konsolę, na której będziemy śledzili przebieg naszego dnia oraz miejsce, przestrzeń gracza, gdzie mamy właśnie postać, którą wybraliśmy lub wylosowaliśmy oraz przedmioty, które będą nam pomagały w eksploracji. Na mapie scenariusza mamy tu szereg informacji, które będą nam się przydawały podczas rozgrywki. Mamy informację o tym, jaki rodzaj jest to map, czyli w tym przypadku jest to z zestawu fauna. Mamy tutaj taką ikonkę, która również jest na niektórych kartach, które będą wtasowane do talii podstawowej, która nie ma właśnie takich ikonek. Poniżej mamy informację, jaki jest cel naszego scenariusza, w którym miejscu jest szczyt naszych gór, czyli B3, tak jak w przypadku statków będziemy mieć tutaj przyporządkowanie. No i mamy też informację, w którym miejscu możemy rozpoczynać naszą wyprawę. W tym przypadku jest to kolumna cała siódma, czyli dowolny tutaj znacznik może być początkiem naszej eksploracji, naszej wyprawy. Po lewej stronie mamy tutaj taką planszetkę, która będzie nam pomagała w przebiegu całej rozgrywki. Po pierwsze, znowu mamy powtórzony cel, czyli w tym przypadku mamy zabicie trzech minotaurów, którzy gdzieś tutaj na mapie się skrywają. Jeśli chodzi o przebieg rozgrywki, mamy tu informację, jak przebiega tura oraz jakie mamy akcje darmowe, które będziemy mogli w swojej turze wykonać.
Natomiast po prawej stronie mamy tu element dedukcyjny, gdzie mamy szereg takich podpowiedzi, które mówią nam, co w jakim towarzystwie, sąsiedztwie czy po przekątnej znajduje się na planszy. Na przykład jeśli chodzi o drewno, drewno jest jedno w każdej kolumnie i w każdym rzędzie, czyli jeżeli odkryjemy gdzieś drewno, no to wiemy, że ani w tej kolumnie, ani w tym rzędzie nie będzie się powtarzało. No i też szereg informacji będziemy musieli wykorzystywać do tego, żeby znajdować rzeczy, które są nam potrzebne, eksplorować, znajdować miejsce, legowisko właśnie minotaurów oraz podpowiedzi, czyli takie lokalizacje z tą palisadą, które pozwolą nam dobierać karty, w tym przypadku akurat jeśli chodzi o ten scenariusz, karty z podpowiedziami, jak zabijać poszczególne minotaury. Jeśli chodzi o konsolę, to niezależnie od liczby graczy jest ona jedna. Mamy tutaj trzy karty, na których są nasze misje, które będziemy musieli realizować. Każdy taki znacznik, który jest tutaj na planszy, który będziemy eksplorować, czyli coś takiego, bo nie będę Wam pokazywała, żeby nie spoilerować, będziemy układać właśnie w tym miejscu. W prawym górnym rogu jest informacja, ile takich znaczników potrzebnych jest, żeby rozpatrzyć daną kartę. Na środku mamy informację, jakie surowce będziemy musieli odrzucić i mieć w swoich zapasach. Jeżeli uda nam się zrealizować, czyli odrzucimy akurat w tym przypadku drewienko, dostaniemy pożywienie. Jeżeli nie uda nam się znaleźć drewna i odrzucić, dostaniemy co prawda pożywienie, natomiast będziemy musieli odrzucić wodę. Większość kart nie jest tak przychylna. Mamy tutaj na przykład taką kartę, która, jak widzicie, mamy tu powódź, mamy tu szereg komponentów, surowców, które musimy najpierw znaleźć, a potem odrzucić. Natomiast w chwili, kiedy wszystko to odrzucimy, musimy odrzucić znacznik ogniska. Natomiast w przypadku, kiedy przegramy, tych tutaj dodatkowych negatywnych konsekwencji jest znacznie więcej. Karty rozpatrujemy od lewej do prawej, czyli najpierw stakujemy tutaj te znaczniki na pierwszej karcie. W chwili, kiedy jest tu w tym przypadku 5 takich znaczników, rozpatrujemy kartę i odrzucamy. Następnie rozpatrujemy konsekwencje. Czyli jeżeli nasz bagaż przekracza, czyli mamy tutaj dużo więcej elementów, które są dla nas ciężkie, będziemy musieli odrzucić wodę. Każda taka karta jest rozpatrywana kolejno. No i w chwili, kiedy już uda nam się 3 zdjąć, przechodzimy do końca dnia. W tym momencie musimy wyżywić nasz zespół.
Musimy odrzucić jedno pożywienie. Jeżeli nie mamy, automatycznie przegrywamy. Jeżeli mamy, odrzucamy, przechodzimy do fazy nocnej. No i w tym momencie rozpatrujemy wszystkie po kolei kroki, które są wskazane na planszy. Na naszej planszy również mamy podpowiedź, legendę, w jaki sposób zbudować schronienie. Jest to ten oto znacznik, który jeżeli uda nam się zbudować, stawiamy tutaj. Będzie on nam pomagał realizować poszczególne elementy, no i sprawiać, że nie będziemy musieli przejmować się tutaj ciężkością naszego plecaka. Dodatkowo mamy tu podpowiadajkę, w jaki sposób możemy przygotować ognisko, czyli taki znacznik umieścić w tym miejscu. Ognisko będzie nam pomagało do tego, żeby właśnie też realizować karty różnych celów oraz w chwili, kiedy odrzucimy dwa takie znaczniki, będziemy mogli cofnąć swój ruch eksploracji, co w niektórych przypadkach będzie mogło ratować nam skórę. Cały myk polega na tym, żeby odpowiednio interpretować te wszystkie podpowiedzi, czyli eksplorując po kolei, zastanawiać się i świadomie wybierać ścieżki, które będziemy stopniowo tutaj odkrywać. Jeżeli jesteśmy przekonani, że gdzieś jest jakiś element, jakiś surowiec, no to ustawiamy sobie taką podpowiadajkę, taki żeton, który będzie nam informował, że w chwili, kiedy będzie nam potrzebny, akurat w tym przypadku kamień, będziemy mogli odkryć ten znacznik i wziąć ten surowiec, który jest nam potrzebny. Jeżeli udało nam się przetrwać noc, wykładamy kolejne trzy karty, rozpatrujemy je stopniowo, przechodzimy znowu do dnia, nocy i tak dalej. No i oczywiście naszym celem, przypominam, w każdym scenariuszu jest inny cel. W przypadku akurat tego scenariusza jest zabicie 3 minotaurów. Jeżeli nie uda nam się tego zrobić do końca tej talii, znowu przegrywamy. Pomimo tego, że nie jestem fanką ani gier dedukcyjnych, ani gier przygodowych, naprawdę bardzo dobrze się bawiłam przy tym tytule. Bardzo ogromną czułam satysfakcję w momencie, kiedy wiedziałam doskonale, co się kryje pod danym kafelkiem, bo tutaj kluczowe znaczenie właśnie ma dedukcja, czyli logiczne połączenie tych wszystkich informacji, które znajdujemy na poszczególnych scenariuszach. W chwili, kiedy będziemy tak, wiecie, lecieć do przodu i po prostu odkrywać poszczególne kafelki, to na 100% przegracie. Natomiast w chwili, kiedy poświęcicie troszeczkę czasu na to, żeby przeanalizować, co znajduje się, co już jest odkryte, co znajduje się na scenariuszu, co może być w sąsiedztwie, no to będziecie z pełną świadomością odkrywać te rzeczy, które są w danym momencie Wam potrzebne, dane surowce, które pomogą Wam zbudować schronienie, ognisko, czy też właśnie zrealizować cel na karcie. Bardzo było to satysfakcjonujące właśnie w chwili, kiedy już wiedziałam i kiedy rzeczywiście tak było i kiedy odkrywałam ten dany kafelek i rzeczywiście znajdowało się to, co potrzebuję naprawdę, satysfakcja była przeogromna. Oczywiście jest to gra, która też ma swoje bolączki. O ile samo przygotowanie w sensie przygotowania poszczególnych komponentów naprawdę wydaje mi się bardzo interesujące. Te podwójne kafelki, które na tej planszy, gdzie kryje się nasza mapa, są właśnie bardzo fajnie przemyślane, że one się nie ruszą, czyli w chwili, kiedy potrącimy stół tam, gdzie gramy, no to one nie rozproszą się, nie odkryją całej mapy. Jest to naprawdę bardzo fajnie przemyślane, natomiast bolączką dla mnie było wkładanie tych map, tych scenariuszy do tej planszetki, ponieważ o ile cała reszta jest tu naprawdę z fajnej tektury, ja grałam na wersji sklepowej, nie mam pojęcia, jak wygląda wersja ta deluxe, no to sama mapa scenariusza jest na bardzo cienkim papierze i naprawdę czasami bardzo ciężko, że tak powiem, wciągnąć z tym białym arkuszem to wszystko tak, żeby nic nie podejrzeć albo żeby nic się tam nie zadarło. No i druga bolączka, nie za bardzo mi się podoba rozwiązanie, że scenariusze są dwustronne, więc ciężko jest to wszystko wyciągać tak, żeby coś nie podejrzeć. Oczywiście można to zrobić, natomiast tu wydaje mi się, że to akurat można było zupełnie inaczej rozwiązać. Kolejna rzecz, bardzo mi się podoba różnorodność scenariuszy. Jeśli chodzi o podstawkę, mamy dwa zestawy scenariuszy, faunę i florę. W jednej szukamy minotaurów, w drugiej będziemy roślinki, postaram się nie spoilerować, tam znajdować. No ale w każdym razie one za każdym razem są jednak troszeczkę inne. Z racji tego, że mamy tu dodatkowe podpowiedzi na mapach, znajdują się dodatkowe elementy, które nam będą podpowiadały co, gdzie, czego szukać. Więc no, przygoda była niesamowita. Super rzeczą jest, że wydawca, czyli Off The Page, przygotował cały zestaw dodatkowych scenariuszy, które można ściągnąć sobie z ich strony. Dodatkowo w sklepie Planszomania znajdziecie szereg dodatków, które wprowadzą nowe mapy i uwaga, nowe mechaniki, czyli za każdym razem ta rozgrywka może być naprawdę urozmaicona. Bardzo również mi się podoba to, że jest to gra trudna. Tak jak mówiłam, w tej grze umieramy na wiele różnych sposobów. Jedynym tak naprawdę sukcesem, który nas doprowadzi właśnie do sukcesu, to jest zrealizowanie misji, który jest przypisany do danego scenariusza. Będzie to naprawdę trudne. Podejrzewam, że wielokrotnie będziecie się odbijać i będziecie przegrywać albo z pragnienia, albo z głodu, albo po prostu wasza talia tych wszystkich misji zostanie zrealizowana, a wy no, po prostu przegrywacie z racji tego, że główna misja nie została przez was wykonana.
Wiele osób porównuje ten tytuł do Robinsona Crusoe, ale nie przez mechanikę, tylko przez feeling, czyli też mamy tutaj oczywiście pierwszą rzeczą, którą musimy, no to musimy przetrwać. Natomiast trudność w znajdowaniu poszczególnych surowców, takich, które wy chcecie, które są potrzebne w danym momencie, gdzie będziecie z taką pełną świadomością właśnie przygotowywać się do tej wyprawy, gdzie będziecie dbać o tą wodę, te zasoby, które macie w swoim plecaku, no jest rzeczywiście tutaj bardzo podobne do tego odczucia, które mamy przy graniu w Robinsona Crusoe, ponieważ tam też rzeczywiście przetrwanie jest bardzo trudne i też wielokrotnie będziecie przegrywać. Tutaj na samym początku macie pełen bukłak wody i będzie Wam się na samym początku wydawało, że to jest naprawdę bardzo dużo i do przetrwania, no jak to umrzeć z pragnienia, kiedy mamy tyle wody? No niestety, woda idzie tutaj po prostu no jak złoto, po prostu non-stop będziemy ją wykorzystywać do realizacji misji, do tracenia, do picia generalnie. No kurczę, no to co wydawało się takie oczywiste, no to tutaj takie nie jest. Rzeczywiście jest tu bardzo trudno przetrwać po prostu już na samej mapie. Natomiast to, co mi się podoba, kolejna rzecz, jeśli chodzi o wydawnictwo Off the Page, to to, że oni nawiązują swoje tytuły do serii komiksów. Tutaj również mamy z tym do czynienia. Ja, szczerze mówiąc, dopiero w chwili, kiedy poznałam to wydawnictwo, dowiedziałam się, że Harrow County, które też jest ich, że właśnie Corps of Discovery są oparte na serii komiksów. Bardzo mi się podoba, że w taki sposób krzewiona jest też literatura, ponieważ zapewne wielu z Was będzie chciało zajrzeć właśnie do komiksów i poznać historię Lewisa i Clarka, tą alternatywną, poznać, jakie niebezpieczeństwa jeszcze czyhają na nich w tej dżungli, na tej wyprawie. Natomiast już tak jak mówię, to co mamy w podstawce naprawdę zapewni Wam wiele długich godzin rozrywki i to takiej naprawdę bardzo satysfakcjonującej chwili, kiedy uda Wam się przetrwać przynajmniej jeden scenariusz. Jeśli chodzi o regrywalność, no to wiadomo, że na samym początku, jeżeli będziecie wracać do tego samego scenariusza, no to podejrzewam, że część tych pól będzie Wam, sąsiedztwo poszczególnych pól będzie Wam znajome. Natomiast w chwili, kiedy przejdziecie te 10 scenariuszy, które macie tutaj, 20 właściwie, no to podejrzewam, że gdy powrócicie do jednego z nich, no to już nie będzie Wam tak wszystko świtać w głowie i te wszystkie sąsiedztwa nie będą aż tak oczywiste, więc nie robiłam tego, więc tu też bazuję tylko na swoim uczuciu.
Dlatego wydaje mi się, że w chwili, kiedy przejdziecie wszystkie scenariusze, powrót do nich może być również przyjemny z racji tego, że właśnie zacierają się w naszej pamięci poszczególne sąsiedztwa tych pól, które będą nam potrzebne. Bardzo mi się podoba to, że ta gra może być tak naprawdę dla wszystkich, bo zarówno osoby, które lubią rozgrywkę solo, czyli rozkminiać wszystko w swojej głowie i samemu analizować to, co znajduje się na podpowiedziach i dyskutować tak naprawdę w swojej głowie, co jest lepsze, w którym kierunku pójść, jest naprawdę bardzo fajne. Ale również te osoby, które lubią spotykać się z przyjaciółmi i nad stołem rozkminiać wszystko i analizować te podpowiedzi, gdzie każdy z członków grupy może mieć zupełnie inne podejście, zupełnie inne rzeczy postrzegać. Również tutaj się doskonale sprawdza. Także tak naprawdę dwie grupy, albo do rozgrywek solo, albo właśnie do rozgrywek z grupą przyjaciół jest tu świetnym rozwiązaniem, ponieważ i ta, i ta grupa będzie czuła satysfakcję z tego, że spędza naprawdę miło czas. Bardzo mi się również to podoba, że na różne sposoby możemy wykorzystywać te przedmioty, które znajdziemy, to znaczy te surowce, że część z nich będzie nam służyła do tego, żeby realizować misję, ale również część z nich będzie nam służyła do tego, żeby zbudować ognisko, zbudować schronienie, ewentualnie zrealizować podpowiedź, która nam pomoże w realizacji tej misji głównej ze scenariusza. Naprawdę świetne tutaj jest to wszystko połączone. Jeżeli więc lubicie gry, które są dla Was wyzwaniem, gdzie za każdym razem scenariusz jest zupełnie inny, gdzie czujecie tą przygodę, gdzie czujecie satysfakcję z tego, że poprawnie rozkminiliście pewne podpowiedzi, które znajdują się i na planszy już tych odkrytych poszczególnych pól, i na podpowiedzi, które są właśnie dla poszczególnych scenariuszy, no to ta gra naprawdę sprawdzi się doskonale. Gra jest naprawdę trudna, a jednocześnie wygrana sprawia, że czujecie ogromną satysfakcję, natomiast przegrana będzie powodowała w Was taką retrospekcję i powtórne analizowanie tego, co popełniliście, jakie błędy i żeby się wystrzegać ich w kolejnym scenariuszu. A na koniec jeszcze raz chciałabym podziękować Asi za to, że zaproponowała mi pożyczenie tego tytułu do ogrania i przygotowania tego materiału. Dzięki Tobie poznałam naprawdę wyjątkowy tytuł. Dziękuję jeszcze raz. A na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Cześć!